Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Resident Evil Village i przechodzimy właśnie do kolejnego odcinka, w którym będziemy... A, poczekajcie. W którym będziemy... Najpierw sobie przejdziemy wszystkie studnie, które zapomniałem zrobić, znaczy przejdziemy jakby... Inaczej, po prostu zrobimy wszystkie studnie, mamy tą korbę już, a potem dojdziemy, widzowie, do... Poczekajcie. Yy... A potem, a potem dojdziemy, widzowie, do... Znaczy będziemy szli w kierunku naszej koleżanki, czyli pani Donny Beneviento. Bo mamy już, jak widzicie tutaj, klucze, mamy four wooden key i tym kluczem będziemy musieli... Ale najpierw to zrobimy wszystkie studnie. Nie wiem, czy w sumie weźmiemy najpierw shotguna czy ten. A weźmy najpierw może pistolet. Tu mamy pierwszą studnię. I my mamy well wheel. I mamy wooden, mamy, i mamy głowę kozy, która nam się przyda. Jakby nie mamy tego jeszcze dalej. A czy mamy? Mamy, czyli... No tak, bo więc teraz możemy to połączyć. I mamy goata. Też nawiązanie do e, Friends Goat, nieważne. E, dobra, czyli mamy to, to była pierwsza studnia. Na następną studnię mamy tu, koło kościoła. A ten kościół jest tutaj. Więc sobie teraz pójdziemy do, nie, pójdziemy do niego. I ta studnia jest dokładnie tutaj. I zobaczymy, widzowie, co teraz... No zobaczymy, mordeczki, co teraz będzie. I mamy tu... You can swim to horse. Okej. Okay. A poczekajcie, bo... Czekajcie, on jest B I... A co jest jeszcze? Trafia... Dobra, mamy to, dobra, zbite. Dobra, kolejna studnia będzie do przy domu... Znaczy przy domu Luizy, przy Luiza, Luiza's house. Więc stąd sobie pójdziemy. Pyk. Idziemy i będziemy... I coraz bardziej się stresuję, myśląc o tym, że niedługo, niedługo dochodzimy do jednego z najstraszniejszych momentów w tej grze.
Dobra. Wait, wait. Kolejna studnia i tu będziemy mieli... Chyba tu będą pipe bomby? Tak jest, tak to właśnie pamiętałem. Bo jakby nic się nie zmienia, jakby nawet zacznie się, jak nawet zaczniecie mordeczki tą grę od nowa, to to wszystko jest to samo, więc no. Dobra, tu mamy studnię kolejną. O, tu w ogóle są kurczaki. No i ten, dobra. O, tu w ogóle są kurczaki, widzowie, których chyba, no tak, bo ja zapomniałem tego. No właśnie. Mamy kurczaki. Jakby ja je rozwalę z pistoletu. Pamiętacie? O, biedna, biedny kurczak się zaklinował. Dobra, poultry, mamy mięsko i mamy rooster scrap, ok. I wszystkie kurczaki mamy z-, zniszczone, ok. Dobra, jeszcze jedną studnię mamy dokładnie. Dobra, jeszcze jedną studnię mamy, ale to ona już tam dalej, więc musimy najpierw wrócić do... Musimy najpierw wróci, wrócić do głównej wioski, a potem przejdziemy do tego. Przejdziemy przez mm, tą, tą ciężarówkę, którą wtedy co, co znaleźliśmy. No tutaj rybki, a rybki zabiłem, no to zabiliśmy, dobra. Widzowie, a ja przeładuję broń, bo tutaj wiadomo, wiecie, w tej grze to jest <laughs> nie wiadomo. Dlatego ja sobie przeładuję każdą broń, którą mam. Każdy pistolet. Dobra. Ee... Właśnie, mamy lockpicka. Właśnie, tu jest lockpick. Czy mamy, czy mamy lockpicka? Mamy dwa lockpicki, o właśnie. My mamy dwa lockpicki, więc my... Więc... Więc możemy otworzyć. Tutaj będziemy już wszystko z tym domu mieli. I mamy shotgun ammo, dobra. A nie, bo to będziemy przechodzić drugą stroną. Tak, gdzie jeszcze mamy tutaj? Tu jest jeszcze ten do otwarcia, więc... To jest tu? Tak, tu mamy jeszcze do otwarcia. Dobra. Tutaj mamy jeszcze domek. Tutaj ten domek to był jeden z pierwszych dom domów, do których wchodziliśmy. Dobra, pyk. I mamy lockpick. Mamy kolejne, o, kolejna, kolejna nabój do shotguna i teraz no, ile, ile mamy amunicji do shotguna? trzydzieści cztery aż, no to ładnie. No średnio jest tak, dobra.
Właśnie, my ten skarb... A, my, my ten skarb ulicy chyba zdobyliśmy, nie? Chyba tak, wydaje mi się, że mamy to. Dobra, ale jeszcze wrócimy się do jednej studni. No dobra, wrócimy się jeszcze do jednej studni. Żeby mieć po prostu, wiecie, wszystkie studnie ogarnięte. A, bo to drugą stroną idzie się. Ja to otworzyłem, dobrze, to otworzyłem, dobra. I to było... No i to trze-, dobra, i to się szło w... Nie, to się szło... Tu? Tak jest, tu mamy studnię, dobra. O, to druga strona. Pyk, dobra, i mamy well wheel. Mamy kolejnego lockpicka i to nam się... O właśnie, tam jest z drugiej strony, ale najpierw, najpierw ja sprawdzę, czy ja tu rozwalałem... Rozwalałem, dobra. <laughs> Chciałem się upewnić, czy ja to rozwaliłem. A tu mamy wszystko, więc... A więc jeden, co nam zostało, to jeszcze przejdziemy tędy. Pyk. I tam mamy jeszcze jednego lockpicka i tak to będziemy mieli już całą... Całą wioskę praktycznie z, zmakso-, zmaksowaną do tej pory, no bo do niektórych miejsc jeszcze nie możemy wchodzić. Do niektórych to nie możemy, bo... To było tu? Nie, to było... Tu. Tak. Mamy lockpick. I zobaczmy, jak to wygląda wszystko. No, mamy jedne snajperki, której nie mamy. No ciekawe. Dobra, teraz myślę, że pójdziemy do Duke'a. I myślę, że sprzedałem mu te rzeczy, znaczy sprzedałem mu po prostu te niektóre rzeczy, które... Gdzie ja idę? Kurde, ja źle idę. Yy, no dobra, przejdźmy już tędy w sumie, bo... W sumie nie wiem, po co my tu idziemy, skoro może... Kurde, mogliśmy w sumie iść tam, no trudno. No, ale przejdziemy trochę, kurde, widzowie, tą... Przejdziemy trochę naokoło, bo nie zauważyłem to ten, ale... Dobra. Mamy pyk. I teraz się wpierdalamy w... Słuchajcie, w... Mm. Teraz idziemy do Duke'a. A potem idziemy do tej naszej niesamowitej, sympatycznej koleżanki, z którą będziemy się kurwa mierzyć. I bardzo mi się to nie podoba, ponieważ ona jest cholernie straszna. Dobra, siema Duke.
As you wish. Ah, yes.
A, bo my tu...
Fine
Właśnie, my tu widzowie jeszcze nie zaglądaliśmy, a tu mamy na... O, właśnie tu będziemy mogli... I tu możemy widzowie jedzenie.
No czekajcie, my, co my tu mamy? To zwiększa maksymalnie ilość zdrowia. Damage, to zdrowie zwiększa. Aha, to zwiększa, okej. A jedyne co może... No, na razie, no, na razie możemy kupić to. Więc to kupmy.
I can hardly wait. Just excuse me a moment.
Let's get cooking.
Finished. I'd love for you to enjoy as well.
Dobra. <laughs> Ciekawe, że to jest z tym jedzeniem. Dobra, mamy maksymalne zdrowie, uległo zwiększeniu. Dobra, i teraz tak. Czy my coś tutaj możemy... No właśnie nic nowego nie ma. Ale my możemy... A, bo my... Właśnie, bo mam ten nowy pistolet, widzowie. No a najpierw tak. Sprzedajemy tak. Dwa lecz kryształy, jeden Vivianit, kryształ z dziewięć tysięcy, Perfecting osiem tysięcy, wow, Crystal Wing. Tego nie sprzedajemy, tego też nie, Teddy Bear cztery tysiące, Ninkling Stone, Wooden Go piętnaście, Cesar Goblet dziewiętnaście i w sumie tyle.
Now to spend like kings. Ha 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 ha.
I mamy sto dwadzieścia trzy tysiące, widzowie. I teraz co ja mogę tu kupić? W sumie to nic. Bo <laughs> no, mogę kupić co, no, mogę sobie kupić te bomby. Yy, I kupię, ale ten przepis na minę, coś teraz pewnie będę częściej. A dobra. No, zupgrade'uję ten pistolet i dodam do niego większego tego. W sensie to ja się zastanawiam, czy nie sprzedać w ogóle tego pistoletu. Ja się zastanawiam, czy nie sprzedać tego pistoletu, tak szczerze. No bo mamy, widzowie, ten będzie... Nie, dobra.
Curing goods is more.
Dobra, zróbmy to. Sprzedam ten pistolet, bo ten i tak nie będę go używał, bo mam już mocniejszy, więc w sumie to nie ma sensu. Więc yy, sprzedam... Tak, tego sprzedaję. Wiem. Jest to dziwne, ale skoro mam ten, to...
No longer need this?
No i teraz będę upgrade'ował tylko tego. W sumie mógłbym go zupgrade'ować do końca już. I zróbmy to. Będziemy mieli maksymalnie, maksymalny pistolet, a tutaj już shotguna. Shotguna mogę dodać więcej amunicji i tyle na razie.
Ah, it's fine. All finished. Good day then.
Good day then. Good day then. Dobra, Duke. Um. Hmm. Więc za widzowie, jeszcze poczekajcie, bo nie wiem, czy nie pominąłem jednej rzeczy. W sensie...
A wiecie co, widzowie, ja się wrócę jeszcze, bo ja nie pamiętam, nie wiem, czy nie pominąłem jeszcze jednej rzeczy, widzowie, ponieważ nie, wydaje mi się, ponieważ nie wiem, czy nie pominąłem jeszcze jednej świnki, bo wydaje mi się, że ta świnka powinna, znaczy inaczej, że powinno być, czekajcie, to było tu, nie. Ale pamiętam, że tu jeszcze chyba powinno być, właśnie, słyszycie to? A, bo to się, to się inaczej chyba wchodzi, poczekajcie. Mhm, to się z drugiej strony chyba wchodzi. Tyle. Wiecie, bo już nie pamiętam, jak to się dokładnie wchodziło tam. Ale jestem pewien, że to się wchodziło... No nie. Kurwa, się wróciłem. Ja pierdolę, co ja, co ja od... Odwalam. To było tu? Tu jest dom! Jezu, nie ogarniam, poczekajcie. E... Gdzie to było? Poczekajcie, gdzie to było? Jak tu się do tej świnki wchodziło? Z drugiej strony to chyba było. Ja się, bo chciałbym ogarnąć to, bo ona mi da chyba idealne mięso. Z tego co pamiętam. Ja to chyba tutaj było, ale... Ta to było tu. Mhm. A macie tu obrazek, tu jest. O kurwa! Jezus Maria, jak się wystraszył. Ona żyje. Nie żyje, dobra. Jezu, widzowie, jak się zabrałem, mam dwa mięsa. Ło, fuck, ale się wystraszyłem. <laughs> Dobra. Dobra, widzowie, e, lecimy. Jezu, zawał. Czekajcie, e, nie, to chyba ten... Wrócę tędy, bo będzie szybciej, ale... E, źle. Nie tędy, znaczy inaczej.
Tędy. Jakby wiecie, no ja chcę tutaj zmaksować tą mapę, no bo wiadomo, o co chodzi, no jakby to jest gra, której trzeba robić takie rzeczy, bo inaczej w Rezydentach, no trzeba zbierać wszystko, bo wiecie, inaczej po prostu będziemy, no będziemy w dupie, no bo nie będziemy mieli na przykład, wiecie, dodatkowych rzeczy i to nie będzie, to nie będzie możliwe w niektórych tych, dlatego ja maksujemy grę i tyle. No to zmaksuję tą grę i tyle, widzowie. Dobra, ale w sumie to patrzcie, mordeczki, jak nam to dobrze poszło. Zdobyliśmy wszystko, co jest możliwe do tej pory. Ponieważ tu mamy skarb, tutaj te wszystkie domy mamy ogarnięte i te wszystkie zwierzę, nasze zwierzę, zwierzątka też. I kurki i tak dalej. No tutaj to się dopiero staniemy, jakby pokonamy pani, panią, naszą kochaną laleczkę, Donnę Beneviento.
If it's just looking, window shop away.
Dobra. E, dobra, to tak, chyba mogę... O właśnie, czy... Czekajcie, no, nie, na to mnie nie stać jeszcze. A to też nie, o kurczę, dobra, to... No nie, dobra. Czyli kupimy jeszcze to, maksymalne zdrowie przy tym. Przy bloku będzie, przy bloku zostanie trochę zwiększone.
All the ingredients. Now, apologies for the wait. Here's your share.
No już, ej, dobra. No i mamy maksymalne zdrowie przy bloku uległo zwiększeniu.
Is life.
Use life.
It's sure to be a good meal.
Dobra widzowie, i jednak do pani Donny Beneviento, czy naszej kochanej laleczki, pójdziemy sobie w następnym odcinku, bo widzę, że tutaj już... E, bo chciałem, żeby ten odcinek był krótszy i chciałem właśnie tak zrobić, żeby po prostu ogarnąć to wszystko tutaj, co było w wiosce. Ogarnęliśmy to wszystko, bo mamy tutaj wioskę praktycznie na razie zmaksowaną. Chciałem te wszystkie studnie zrobić i to się udało. Więc, yy, więc, więc pa do pani Donny pójdziemy od razu w następnym odcinku i tam będzie grubo, zaufajcie mi, bo to jest... To będzie jeden z straszniejszych momentów w tej grze. No ale to dobrze, więc... Więc widzowie, powiem wam tyle. Na razie. Siema.